Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałam przedstawić Wam zakończenie rozdziału Nadzieja. Zaczynajmy! Oczywiście pozostałe dziewczyny dowiedziały się o całym zajściu jeszcze zanim zeszłyśmy z rowerów. Kochane, poczekały, aż Lena mnie przyprowadzi. Przyjaciółka nie zwlekała. Gdy tylko na linii jej wzroku pojawiły się pierwsze kontury naszej grupy, krzyknęła. Diana poznała całkiem niezłe ciacho! Dziewczyny osłupiały. Przeniosły wzrok ze zdziwionej Leny na mnie, czekając na potwierdzenie. Zmieszałam się trochę. Nie myślałam, w jaki sposób powinnam odbierać całe zajście. Niby nic takiego się nie stało. Chociaż z drugiej strony nie musiał brać numeru, prawda? Wzruszyłam tylko ramionami, nie potrafiąc znaleźć odpowiednich słów. Coś musi być na rzeczy, stwierdziła Natasza. Patrzcie, jak jej się oczka świecą. No może, zaczęłam opowiadać. Przez resztę tego dnia Alan nie opuszczał moich myśli. A telefon? Moich dłoni. Cały czas sprawdzałam, czy aby nie pojawiła się od niego jakaś wiadomość, czy połączenie przychodzące cisza. Mówiłam sobie, że przecież nie sprecyzował czasu, w jakim zamierzał nawiązać ze mną kontakt. Nie popadajmy w paranoję. Próbowałam się wyluzować i odprężyć, bez skutków. Cały wieczór siedziałam jak na szpilkach. W końcu zrezygnowana odłożyłam telefon na szafkę nocną i poszłam do łazienki, aby się wykąpać. Ciepłe stróżki wody spływające po moim ciele zawsze spłukiwały ze mnie wszelkie troski. Oprócz brudu i kurzu zabierały ze sobą także wszelkie niepokoje, oczyszczały moje myśli. Wyostrzały je. Łatwiej mi było potem patrzeć na niektóre sprawy. Tym razem nie zdążyłam poczuć na sobie ciepłych kropelek. Mój telefon dał o sobie znać, przyszła wiadomość. Mój wyczulony słuch od razu odebrał fale dźwiękowe. Szybko owinęłam się ręcznikiem i wybiegłam z łazienki. Rzuciłam się na łóżko, by jak najszybciej dosięgnąć telefonu. Spojrzałam na wyświetlacz. Na mojej twarzy odmalował się ogromny uśmiech. Napisał. Od tego się zaczęło. Praktycznie nie rozstawałam się z telefonem. Nawet gdy wiedziałam, że nie mam co liczyć na wiadomość. Alan też chodził przecież do szkoły. Mimo to nie umiałam się powstrzymać, żeby co kilka minut nie spojrzeć na wyświetlacz. Może czerwone światełko zwiastujące powiadomienie jednak będzie zapalone? Nigdy nic nie wiadomo. W szkole obrywało mi się za zabawę telefonem na lekcji. A on przecież tylko leżał na ławce. No może czasem podświetlałam ekran. Jak kiedyś reagowałam na tego typu upomnienia, tak teraz miałam je gdzieś. Miałam ważniejsze sprawy na głowie. Alan. Z rozmów z nim dowiedziałam się, że jest tylko rok ode mnie starszy. Idealnie. Interesował się muzyką. Wydawało się, że nią żyje. Czyżbym znalazła kogoś, kto mnie zrozumie? Alan często jeździł na różne festiwale. Wysłał mi nawet filmik na Messengerze. Jego nuty różniły się od melodii, która chwytała moje serce.
Przez to właśnie wydała mi się ciekawa. Zawsze warto spróbować czegoś nowego, tym bardziej, że bardzo dużo o niej mówił. Mówił. W sumie pisał. Chociaż mieszkał tak naprawdę na drugim końcu miasta, to jakoś niespecjalnie kwapił się do spotkania. Raz czy dwa o tym wspomniałam, zero reakcji, zero zainteresowania, zero inicjatywy. Zamiast tego zarywałam nocki na es em esowaniu. Trochę mnie to bolało, ale nic nie byłam w stanie zrobić. Teraz jego kolej, by coś zaproponować. To on jest chłopakiem do jasnej cholery. Jak teraz o tym myślę, wiem, że rozegrałabym to inaczej. Albo w ogóle nie zaczynałabym gry. Ale skąd mogłam wiedzieć? Niestety czasami trudno nam zauważyć wszystkie szczegóły. Czasami znajdujemy wymówki lub też sami je tworzymy, bo nie chcemy stracić czegoś, bądź też kogoś, na kim nam zależy. No właśnie, to jest to, zależy nam. Często za bardzo. Przepływamy oceany dla ludzi, którzy nie wdepnęliby dla nas nawet w kałużę. Zamilkł, tak po prostu. Trzy dni z rzędu pisałam do niego. Rozmowa była, nie mogę powiedzieć, że zadowalająca i taka trochę na odczepkę, no ale była. Czwartego dnia pod groźnym spojrzeniem koleżanki postanowiłam poczekać na jego odzew. Dziewczyny i tak karciły mnie już za to, że tyle razy odzywałam się pierwsza. Czyś ty zwariowała? Upomniała mnie Lena. To on powinien pisać, a nie ty latasz. Ta. Tylko gdyby to było takie proste. Ona nie musiała się przejmować. W ogóle żadna z nich nie musiała się przejmować. Ze mną było trochę inaczej. Chyba coś jeszcze we mnie zostało. Minął jeden dzień, drugi, trzeci, nic. Cisza. Mordercza cisza. Telefon wydał się przyrosnąć do mojej ręki. Nie rozstawałam się z nim w nadziei, że zawibruje, wyda jakiś dźwięk, zaświeci się, cokolwiek. I choć tyle razy korciło mnie, by się odezwać, trwałam w postanowieniu. Dziewczyny miały rację. Muszę czekać. Tyle, że to okazało się trudniejsze niż zakładałam. Przecież czas upłynie tak czy siak, mówiły. Pytanie tylko, co się wydarzy. Podczas gdy wskazówki zegara odliczały kolejne minuty i godziny. Jowita, gdybyś tu była, wiedziałabyś, co mi powiedzieć. Stałam nad jej grobem, wpatrując się w język ognia z otwartego znicza. Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam po powrocie wtedy ze spaceru, było przyjście tu, stanięcie dokładnie w tym samym miejscu i opowiedzenie jej wszystkiego. Bo choć nie stanowiła już części ziemskiej egzystencji, wierzyłam, że mnie nie opuściła. Zawsze w trudnych momentach do niej przychodziłam. Nie wiem, co myśleć, dlaczego tak nagle zamilkł. Tak fajnie się nam rozmawiało, co jest ze mną nie tak? Myślałam, że już jest w porządku. Zaczynałam nawet lubić siebie i powoli przekonywałam się do myśli, że nie jestem skreślona przez los. A teraz?
Kolejne dni uciekały. Nie mogłam przestać myśleć o Alanie i o tym, co się u niego stało. Któregoś dnia przerwałam milczenie, nie wytrzymałam. Chyba zasługuje na wyjaśnienie, tak? Odpisał. Obiecał odezwać się, gdy znajdzie czas. Ponoć ostatnio mu go brakowało. Jestem skora w to uwierzyć, ostatnia klasa. A z tego, co wiedziałam, jakoś niekoniecznie lubił siedzieć przy książkach. Uspokoiłam się. No cóż. Pozostało mi uzbroić się w cierpliwość. Wakacje zbliżały się w zastraszającym tempie. Cisza przedłużała się. Znów zaczęłam się niepokoić. Kilka razy widziałam Alana na mieście, jak gdzieś się włóczył. On mnie nie zauważył. Albo nie chciał. <laughs> Nie wiem już sama. Wciąż czekałam, choć czułam, jak wzbiera we mnie sztorm, niemy krzyk. Nikt go nie słyszał, a rozrywał mnie od środka. Nie mogłam spać. Wpatrywałam się w biały sufit ze łzawionym wzrokiem. W uszach rozbrzmiewała muzyka, moja ucieczka. Nie dochodziły do mnie żadne dźwięki z otoczenia, zamykałam się. Stapiałam z każdą kolejną nutą moje sakrum. Nie mogłam jeść. Mamie tłumaczyłam stresem, kłamałam. Nie byłam z siebie dumna, ale nie miałam innego wyjścia. Nie zamierzałam wtajemniczać jej w całą sytuację. Kazałaby się nie przejmować i powiedziałaby, że nie powinnam tak reagować. Sorry, mamo, jestem trochę inna niż ty. Nie opuszczało mnie pytanie, co jest ze mną nie tak? Chciałam wierzyć, że to przez brak czasu, ale... Dziewczyno, otrząśnij się! Jego wymówka jest oklepana. Gdyby chciał, znalazłby czas. Rita próbowała mnie obudzić. Zabolało jeszcze bardziej, gdyby mu zależało. Wychodzi na to, że tak nie jest tak, jak myślałam na początku. Problem w tym, że się przywiązałam. Diana, gaśniesz w oczach. Odpuść go. Natasza zmierzyła mnie zmartwionym spojrzeniem. Nie psuj sobie wakacji przez jakiegoś idiotę. Prawda była taka, że przestałam już walczyć. Drugą sprawą było to, co się we mnie działo. Usiłowałam udawać, że wszystko jest w porządku. Żeby nie niepokoić innych, zwłaszcza rodziców. Choć czułam się otępiała. Nijaka. Bezbarwna. Rozbrzmiał dźwięk wiadomości. Przyzwyczaiłam się do myśli, że to któraś z przyjaciółek. Próbowałam zgadnąć, która. Zwykle nie trafiałam, ale mimo to lubiłam stawiać sobie wyzwania. Tym razem postawiłam na Erwinę. Czas sprawdzić. Litery układające się w imię nadawcy zwaliły mnie z nóg. Alan. A dopiero co poczułam, że wyzbyłam się wszelkich emocji z nim związanych. Dopiero co poczułam, że zrosły mi się skrzydła, że blizny zbledną. Nie mogłam w to uwierzyć. Napisał. Znów przekroczył moją ścieżkę. Serce zabiło mi szybciej. Dziewczyny nie miały racji. Poczułam się głupio. Niesłusznie podejrzewałam, że kłamał. Widocznie faktycznie nie mógł wcześniej pozwolić sobie na kontakt ze mną. Może jednak nie jestem taka beznadziejna. Błąd.
Zaczęło się jak ostatnio. Fajnie, miło i przyjemnie. Do czasu. Powtórka z rozrywki. Znów cisza. Znów? Co ja takiego zrobiłam? Nie mogłam tego zrozumieć. Nie łapałam zasad tej chorej gry. Ale wiedziałam jedno. Przylepił mi pióra do skrzydeł, które z czasem okazały się trucizną. Rozchodziła się po całym moim ciele jak narkotyk, jak narkotyki wstrzyknięte w krew. Tyle, że z innym efektem. Zbyt duże skoki emocjonalne, za dużo uczuć, gubiłam się. Zbłądziłam dalej niż myślałam. Piękne, słoneczne lato. Temperatura, ku mojej uciesze, balansowała w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Da się przeżyć. Tego popołudnia wiał chłodny wiatr. Idealne warunki na spacer. W torebkę zapakowałam sobie domowe musli, butelkę wody, obowiązkowo słuchawki i wyszłam z domu. Przechadzałam się ścieżkami, absorbując promienie słońca oświetlające moją buzię. Przyglądałam się, jak jeden z wielobarwnych motyli przelatuje z jednego kwiatu na drugi. Nagle znieruchomiałam. Mój wzrok zboczył z toru lotu owada. Alan. Stał kilkadziesiąt metrów ode mnie, nie sam. Wstrzymałam oddech. Musiało to trwać dłużej niż myślałam, gdyż w pewnej chwili jeden z jego, wnioskuję kumpli, coś mu szepnął. Alan odwrócił się w moim kierunku. Przełknęłam ślinę. Uśmiechnęłam się i kiwnęłam ręką na cześć. To było silniejsze ode mnie. Nie wiem, czego się spodziewałam, ale na pewno nie tego, że Alan zacznie się śmiać i wytykać mnie palcami. Po chwili dołączyli do niego pozostali. A było ich tam chyba z pięciu. Zatkało mnie. Po chwili podeszła do nich wysoka, szczupła blondynka. Jeden z chłopaków, umięśniony rudziel, coś do niej powiedział. Musiało chodzić o mnie, bo dziewczyna zawiesiła swój wzrok na mnie. Również wybuchła śmiechem. Alan objął ją i pocałował w policzek. Wszystko stało się dla mnie jasne. O ile wcześniej czułam się popękana, o tyle teraz rozsypałam się do końca. Pozwoliłam mu wejść w mój świat, otworzyłam dla niego serce, uwierzyłam, miałam nadzieję. Brakło miłości. Naprawdę myślałam, że na mojej drodze pojawił się kogoś, ktoś, komu na mnie zależy. Ktoś, komu mogę zaufać i kto będzie przy mnie stał. Myliłam się. Znowu. Kurwa. Wypłakałam wszystkie łzy. Pozostało tylko otępienie, głuche, bez emocji, bez uczuć. Puste spojrzenie, pusty wzrok. Nieraz już byłam na dnie. To uczucie było inne. Sama nie umiem odpowiednio zdefiniować, jak się czułam. Żadne słowa nie były odpowiednie, by wyrazić, co tak naprawdę działo się we mnie. Chciałam uciec, schować się w miejscu, w którym nikt mnie nie znajdzie. Daleko, bardzo daleko stąd. Byłam taka głupia. Jak mogłam pomyśleć, że Alanowi będzie serio zależeć? Jak w ogóle mogłam dopuścić do siebie coś takiego?
Zaufałam. Może za szybko, może zbyt naiwnie. Po prostu wierzyłam w ludzi. Wierzyłam, że są dobrzy. Wyłączyłam telefon, wyłączyłam komputer, odcięłam się od świata. Moje stare M P trzy na nowo stało się najlepszym przyjacielem. Nie chciałam z nikim rozmawiać. W domu skłamałam, że się źle czuję. Albo uwierzyli, albo chcieli w to wierzyć. Nic nie powiedzieli. Najważniejsze. Zdawałam sobie sprawę, że prędzej czy później będę musiała wrócić. Później było lepszą opcją. Przez rozbrzmiewające w moich uszach nuty zespołu Skylight przebiło się pukanie do drzwi. Nie zdążyłam nic powiedzieć. Wrota otworzyły się z impetem. Do pokoju wparowała grupka osób, znajome twarze. Co się z tobą dzieje? Lena nie wytrzymała. Marlena, skarciła ją Irwina. Co ja ci... Spójrz na nią, weszła jej w słowo Natasza, wskazując na mnie. Westchnęłam, nie było odwrotu. W sumie może to mi pomoże. Usiądźcie, zaczęłam. Dziewczyny nie mogły uwierzyć, gdy wyznałam im, czego byłam świadkiem. Żadna, ale to żadna z nich nie spodziewała się takiego zachowania. Co za palant, idiota, sukinsyn, debil i wszystko co najgorsze. Bulwersowała się Lena. Ten widok był tak komiczny, że nie sposób było się nie roześmiać. Kumpele poszły za moim przykładem. Widzisz, trzeba było od razu do nas zadzwonić. Już masz lepszy humor, skonkludowała Rita. Przepraszam, to było za dużo. Ja, ja, ja nie wiem, co myśleć. Mam wrażenie, jakby wszystko to, w co wierzyłam, okazało się jednym wielkim kłamstwem. Myślałam, że jest ze mną w porządku. Bo jest, zapewniła Natasza. Nie szukaj problemu w sobie, bo go nie znajdziesz. Problem jest w tym chłopaku. To z nim jest coś nie tak. I nie mówię w ten sposób tylko dlatego, że się przyjaźnimy. Popatrzyłam po kolei na każdą z nich. Stały tu wszystkie. Przeniosłam wzrok na zdjęcie Jowity. Nagle poczułam jakby muśnięcie wiatru na ramieniu, choć okno było zamknięte. Otaczały mnie osoby, dla których się liczyłam. Uśmiechnęłam się blado. Dziękuję wam. Popłynęły łzy. Dobre łzy. Łzy wzruszenia. Ciągle myślę o tym zdarzeniu. Coś we mnie zostało. Nie upłynęło znowu aż tak dużo czasu. Pomimo tego, że obecnie głównie koncentruję się na szkole, to jednak myślami często błądzę. I choć czuję się o wiele lepiej, to jednak nie do końca wszystko jest na swoim miejscu. Rany się zabliźniają, z czasem znikną. Z czasem znikną, zapewniłam samą siebie. A na razie zadanka, matura sama się nie zda. Upływa kilka sekund. Diana, słyszę głos mamy. Miałaś wyjść z Feliksem, potem będzie już ciemno. Przewróciłam oczami. Felix to pies sąsiadki. Zechciało jej się odwiedzać syna na tydzień i biedna nie miała z kim zostawić zwierzęca. Moja mama oczywiście musiała wykazać się altruizmem i zaoferowała pomoc. Tyle, że nie ona z nim wychodzi. Obowiązek spadł na mnie. Typowe.
Przerwa od nauki dobrze ci zrobi. Jedno spojrzenie na zegarek. A mogę tak za pół godzinki? Niedługo mój czas na kolację. Ale wiesz, że pół godzinki w jedną czy w drugą stronę nie zrobi problemu? Nie musisz być aż do tego stopnia konsekwentna. Wiem, ale to mnie jakoś trzyma. Zdaję sobie z tego sprawę. Jak dla mnie to nie do końca jeszcze normalne, ale nie wszystko od razu. Dobrze, że tamto minęło. Ja też się cieszę. Kobieta uśmiechnęła się lekko. Dzielna dziewczynka. Dzięki, mamo. W parku pozwalałam psu na wolność. Zwijam smycz. Niech pobiega. W nocy nie będzie rozrabiał. Siadam na drewnianej ławce i obserwuję ludzi. Zastanawiam się nad ich historią, nad tym, co przeżyli oraz nad tym, co jeszcze przyniesie im los. Podbiega do mnie Felix i ciągnie za nogawkę. Pewnie chce się bawić. Podnoszę patyk i rzucam. Znów wpatruję się w przestrzeń. Czuję szarpnięcie w nodze. Felix wcale nie zamierzał przynieść mi z powrotem kija. O co ci chodzi? Odbiegł. Co za zwierzę. Wrócił znów to samo. Szarpie moje nowe spodnie. Felix! Karcę go. Co ty wyprawiasz? W końcu udaje mi się wyrwać materiał z jego pyska. Niedobry pies. Ucieka. Nie mogę zrozumieć jego zachowania. Patrzę za nim lekko zaniepokojona. Odwrócił się na chwilę. Może to i dziwne, ale gdy napotkał mój wzrok, przyspieszył, szczekając. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Widocznie chciał mi coś pokazać. Niech ci będzie, myślę. Idę, a Felix się oddala. W końcu staje. Nie bez przyczyny. Podbiega do kogoś. Ten ktoś go głaszcze, a pies się prostuje. To do niego niepodobne. Dla obcych jest przecież zawsze nieprzychylnie nastawiony. Może to ktoś, kto go wcześniej wyprowadzał. Jedyne logiczne wytłumaczenie. Podchodzę bliżej. Odgłos moich kroków pośród złotych, czerwonych i brązowych liści dociera do uszu postaci. Jest to chłopak. Tego jestem pewna. Prostuje się i patrzy na mnie. Jego zielono-szare tęczówki napotykają błękit moich oczu błysk. Cisza. Ale nie niezręczna. Inna. Upływają kolejne sekundy. Twój pies? Pyta. Tym akcentem kończymy rozdział Nadzieja. Następnym razem, może to będzie w tym tygodniu, jeżeli nie to w przyszłym, rozpoczniemy ostatni rozdział mojej książki zatytułowany Miłość. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam serdecznie na kolejną część. Buziaczki!